Czekaj. Witamy serdecznie, jesteśmy zespołem O N Z i dziewiętnastego czerwca zagramy do... E, Witamy serdecznie, tutaj zespół O N Z. E, e, Witamy serdecznie, tutaj zespół O N Z. E, chłopcy, przedstawcie się. No, teraz, czekaj, teraz powie Kuba.
Nie marnuj czasu.
Coś.
Ja powiem coś, że jestem wolny.
Witamy serdecznie, jesteśmy zespołem O N Z i dziewiętnastego czerwca zagramy dla Was na Wadrocku. Co nas skłoniło do tego, żeby tworzyć muzykę?
Albo Mustanga.
Pasja.
Pasja brzmi dobrze.
Pasja, no dokładnie.
Tak, pasja brzmi dobrze.
Pasja nas skłoniła, no.
Pasja, pasja.
E, to pasja skłoniła nas do tego, żeby tworzyć muzykę. E, jest nas tyle uczuć i po prostu dajemy...
A rodzice nie? <laughs>
Kto tworzy, ten tworzy, ty tylko śpiewasz.
No właśnie. <laughs>
No to e, skłoniła nas do tego pasja. E, to jest to, co lubimy, rozwijamy się e, i jest zajebiście.
No.
No w sumie jest. <laughs>
No. Dobra. E, czy wiążemy z tym swoją przyszłość? E,
Zależy, ile zarobimy.
Za, no i...
to, to, to wygląda tak, że y, Dawid ma same jedynki z matmy, Kuba miał same jedynki z matmy, a ja w tym roku prawdopodobnie nie przejdę, więc wiążemy z tym swoją przyszłość.
Ale Kuba poszedł na... Kuba poszedł na Humana.
I ma teraz jedynki z polskiego.
No właśnie. Y, także owszem, wiążemy z muzyką swoją y, przyszłość. Y, Kuba, y, czy ty chcesz być basistą?
Ja. Ja chcę być artystą. Nie.
Y, jak radzimy sobie ze stresem? No na przykład...
Muzyki, kobiety.
<laughs>
E,
Widzisz to?
A widzisz tamto?
Widzisz to?
A widzisz tamto?
Mam dać gaina na dziesięć?
Poczekaj. Ej, na tym się, na tym się da grać, steruj to.